W dobrze opowiedzianych historiach jest tak, że w małej kropli przegląda się cały ocean. I tak jest też w przypadku podeszw, butów, które leżą przede mną. Jeden mały but w towarzystwie wielu innych butów pozwala nam spojrzeć na ogrom tragedii i nieszczęścia, które się tu wydarzyły. Te buty przyjeżdżały tu z innych obozów koncentracyjnych, głównie z Auschwitz, i robotnicy pracujący tutaj, w Stutthofie, przerabiali je na paski dla żołnierzy. Jest ich tyle, a za każdym tym butem kryje się jakaś jedna konkretna historia jednego konkretnego człowieka. Niewiarygodne to nie jest może najlepsze słowo, które określa uczucia, jakie ma się zwiedzając Muzeum K L Stutthof, ale to słowo do mnie wraca. Tu jest tyle niewiarygodnych rzeczy, niewiarygodne jak można przetrwać śpiąc na takiej pryczy w trzy czy cztery osoby na siedząco, a potem rano iść do morderczej pracy. Niewiarygodne, jak można w byle jakim ubraniu przetrwać taki marsz przy dwudziestostopniowym mrozie. Niewiarygodne, jak można stracić życie od esesmańskiej kuli. To słowo niewiarygodne może powinno być zastąpione innymi, ale jakoś tak mam, że teraz, kiedy kręcimy tutaj film, słowo niewiarygodne właśnie jest dla mnie słowem najbardziej przejmującym, bo ja nie mogę uwierzyć w to, co tu się działo. Tutaj się rozpalało ogień po to, żeby w środku była wyższa temperatura, a to po to, żeby wrzucony od góry cyklon B mógł się rozprzestrzenić i zacząć działać. Wprowadzono tutaj sto osób, nie więcej, bo więcej się nie mieściło. Wszystko trwało dwadzieścia minut. Z komory gazowej do krematorium jest kilka, może kilkanaście metrów. Trzeba było wszystkie zwłoki wynieść i spalić.
To się nazywa banalność zła.
Rozpoczęliśmy kręcenie zdjęć do naszego filmu w Muzeum Stutthof w Sztutowie. Kolejne dni zdjęciowe zaplanowaliśmy w Pomieczynie, czyli we wsi, w której rozgrywały się dramatyczne wydarzenia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. dwudziestego piątego stycznia tegoż roku więźniowie opuścili obóz koncentracyjny i wyruszyli na morderczy marsz, który przeżyła co druga osoba. Tym strasznym wydarzeniom poświęcamy nasz film, ale przede wszystkim poświęcamy go bohaterskim Kaszubom, którzy z narażeniem życia ratowali maszerujących więźniów obozu koncentracyjnego. To oni są bohaterami naszego filmu.
Wszystko dzisiaj wydaje mi się tutaj jakieś takie, powiedziałbym, niestosowne. Niestosowna jest pogoda, niestosowne jest słońce, które pięknie nam grzeje i zapowiada zbliżające się wakacje. Niestosowne są te ptaki, zięby, drozdy, które tak pięknie w lesie, który jest za mną, śpiewają. Wszystko to jest niestosowne, dlatego że cofamy się pamięcią do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy był dwudziestostopniowy mróz, a na tym placu, który jest tuż obok mnie, stali ludzie i czekali na marsz śmierci. Wychodzili tą bramą wprost w objęcia śmierci, bo połowa z nich nie przeżyje tego marszu. Dzisiaj, kiedy robimy ten materiał, wszystko nam się wydaje co najmniej niestosowne.
Nasz film powstaje dzięki dotacji Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych w Warszawie, ale także powstaje dzięki datkom przekazywanym nam od wielu osób. Prowadzimy zbiórkę funduszy na platformie polak potrafi kropka p l. Gdybyś chciał nas wspomóc, zajrzyj na stronę naszego projektu.